Cześć, jestem Aga i witam Cię na moim kanale. Zróbmy dzisiaj razem cementową doniczkę. Nie wiem, czy kojarzycie taki filmik o ten, gdzie gość po prostu bierze sobie cement, miesza tam sobie szybciutko, wlewa do foremki i nagle pyk, 5 godzin ma gotową doniczkę na kwiatek. Czy tak rzeczywiście jest prosto? Postanowiłam to sprawdzić, tak żebyście Wy już nie musieli tego robić u siebie w domu. Także chodźcie, pokażę Wam, co zrobiłam. Nie mam takiej fajnej foremki z silikonu, jak na tym filmiku, no bo dlaczego miałabym mieć? Dlatego spróbuję wykorzystać to, co mam. A mam mianowicie, o, taki wielki karton, który po prostu wzięłam z jakiegoś sklepu budowlanego, gdzie takie kartony rozdają na porządku dziennym, bo mają za dużo, także jest łatwo dostępne, za darmo. Wyrysuję sobie teraz kształt, który bym chciała tej doniczki mieć i wytnę go. Zaraz Wam pokażę, czego będę używała. Oprócz wspomnianego już kartonu będę jeszcze potrzebować dużej linijki, żeby sobie tutaj wszystko rozrysować, ołówka do rysowania właśnie, ekierki, bo zauważyłam, że się bardzo przydaje, żeby wyznaczyć kąt prosty, żeby na pewno wszystko się dobrze potem złożyło. No i nóż taki do papieru do wycięcia. Tu już narysowałam pierwszą siatkę, teraz będę rysować tą drugą, mniejszą. Już tutaj przygotowałam mniejszą siatkę, tam już jest większa. I tutaj jeszcze narysowałam takie skrzydełka, żeby potem jak będę sklejać, żeby się miało o co zaczepić. A tam mam taki nadmiarowy karton, kawałek, który miał dziury, więc go nie chciałam korzystać z niego do robienia tych siatek. I podłożę go pod karton, ten, z którego będę wycinać, że jak będę właśnie jeździć tutaj nożykiem, to żeby nie ciąć po dywanie, który znajduje się pod spodem.
No okej, to wycięłam. Mam tutaj jedną część większą i mniejszą. Tak celowałam, żeby tu było 15 cm, a tutaj 12. Tak, żeby to po złożeniu się zmieściło elegancko w tym i żeby zostało dużo miejsca. No dobra, to będę teraz sklejać tę formę. Teraz tak, to co jest ważne moim zdaniem, to jak mamy tą wewnętrzną część, to chcemy te do środka wyginać. Ano dlatego, że z zewnątrz chcemy mieć gładką powierzchnię, bo tutaj będziemy mieć doniczkę, a z kolei jak będziemy to wyginać, to chcemy te uszy mieć po zewnętrznej stronie. Tak? Żeby też znowuż zewnętrzne doniczki było gładkie. Dobra, myślę, że styknie. Teraz drugi karton.
Dobra, myślę, że styknie. O, to oczywiście się podniesie, tak? Bo chcemy, żeby dół też był gruby. No i zobaczymy. Będziemy wylewać cement, to się przekonamy. A tutaj najważniejsze, czyli cement. No i oczywiście wiertło. Do mieszania tego betonu. Dobra. Ustawiam sobie tutaj stanowisko pracy i jedziemy.
Now I remember your smile and look up at the sky. I don't feel lonely. I just want to see you. That's the same feeling as before the long trip. It's a mixed feeling of hope and war. What kind of world was you imagining when you were a child? I hope to know everything. Love does not need a reason, just let's proceed. As you think, even if difficulties away. Let's choose to live free, let's choose to live freely. You don't need a reason for your choice. Good luck for you, for me, for all. Good luck for you, for you. Love does not need a reason, just let's proceed. As you
O, i tak wygląda teraz forma na doniczkę. Już tutaj zostawiam tak do zaschnięcia. Słuchajcie, ja nie wiem, czy to się uda, ale jak to się uda, no to nie wiem, musicie mnie subskrybować, no bo tyle babrania się w cemencie i wszystkim, to by było szkoda, żeby się zmarnowało. Także słuchajcie, subskrybujcie, jedziemy dalej.
Dobra, mamy następny dzień. Już tutaj wyciągnęłam cegłę ze środka i sprawdzam cement. Jeszcze jest lekko mokry, jeszcze tutaj nie odchodzi, ale nie chcę wyciągać tego, żeby nie pokruszyć, nie popsuć. No cześć, mamy właśnie czwarty dzień, od kiedy ten cement schnie, ale wydaje mi się, że to jeszcze jest za wcześnie. No ale jestem już bardzo, bardzo niecierpliwa, także spróbuję chociaż wyjąć ten pierwszy karton, ten z wierzchu, żeby zobaczyć, jak tam jest reszta, no i pewnie jak wyjmę go, to może będzie lepiej schło to, co jest tam pod spodem. To chodźcie, zobaczymy, jak teraz wygląda doniczka. Tu mamy doniczkę. Ona jeszcze jest lekko miękka z zewnątrz, ale spróbuję wyciągnąć to w środku. Zobaczymy. Zobaczymy, jak mi pójdzie. Posłużę się do tego odpowiednim narzędziem. Mamy to. Wyszło! Uhu! No a tu w środku wszystko jest twarde, więc jeszcze będę próbować zdjąć to zewnętrzne. Wezmę nożyczki. Więcej sprzętu. Mam nożyczki i tnę. Tada! Ale widzicie, tutaj zostawiłam sobie miejsce, otwór. I w środku jest niestety za małe. O, spójrzcie tylko na to. Piękna doniczka. Trzeba ją tylko trochę wygładzić, zrobić ten otwór do końca, bo zobaczcie, tutaj nie o to chodziło. Ale zaraz spróbujemy coś z tym zrobić, żeby to przebić. Dobra, mam młotek i spróbuję teraz tą dziurę, która jest tutaj, zrobić naprawdę. O. Tak, żeby moja doniczka miała... O! <laughs> Haha! Jest dziura! Elegancko! Chyba nie musi być taka wielka. Taka mała wystarczy.
Ogólnie to, co mi się wydaje, najmniej równe jest to w środku. Widzicie tam na dole? Nie jest taka gładka ta powierzchnia, tylko jest taka o, fakturowana. No ale tutaj będzie ziemia, nie będzie tego widać tak bardzo. Myślę, że to nie będzie przeszkadzało kwiatkowi. Natomiast z zewnątrz, słuchajcie, no moim zdaniem eleganckie. Nawet ma takie ciekawe tutaj wzory od kartonu. Co myślicie? No ja myślę, że elegancka, że to jest po prostu unikat. Nikt nie ma takiej samej doniczki jak ja dzięki temu. Haha. Mega mi się podoba. No mega. No słuchajcie, już wam pokazuję. To jest moja doniczka. Czyż nie jest super? Jest ogromna, bo taką chciałam, żeby była taka konkretniejsza. Ma w środku otwór, jak się należy. O, nawet widać. I słuchajcie, i zrobiłam ją własnoręcznie. No, może nie jest taka sama jak ta doniczka, którą wam pokazywałam wcześniej. Nie jest taka gładka i w ogóle, no ale słuchajcie. Pierwszy lepszy cement, zwykły karton ze sklepu budowlanego i o, i można mieć taką fantastyczną, własnoręcznie zrobioną doniczkę. Mega. Totalnie się zajarałam. Najgorszy był ten moment, jak się go wyciągałam z tego kartonu, bo się turbo bałam, że jest za wcześnie i żeby jeszcze nie ruszać, że się rozpadnie. Ale to naprawdę działa. Śliczna jest. Co o tym sądzicie? Ja uważam, że jest śliczna. Dajcie mi znać w komentarzu poniżej. No, mam też dla porównania doniczkę taką kupną ze sklepu, która kosztowała podobnie tyle co ten 25 kg cementu, więc wiecie, z tego 25 kg można zrobić jeszcze 15 takich doniczek. Ale no, taka ze sklepu wiadomo jest ładka, ładna, elegancka. No ale ta to jest konkret doniczka. Zrobiona przeze mnie. Nikt takiej nie będzie miał. Nie wiem, czy też tak macie jak ja z doniczkami, że lubię mieć każdą inną, nie lubię jak są takie same. Czy lubię jak mają podobny styl, ale nie lubię jak są takie identyczne. Dlatego w przyszłym odcinku pokażę Wam, jak z takiej zwykłej doniczki sklepowej, która wiecie, niczym się szczególnym nie wyróżnia, zrobić unikatową. Taką, która będzie taka wasza, jedna, jedyna, niepowtarzalna. No, ale to w następnym odcinku. Na dzisiaj to już koniec. Zostawcie koniecznie lajka, subskrypcję i widzimy się w poniedziałek. Na razie, pa!